Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy sobie o LiFePO cztery. Tak szybko omówimy ich temat. Ale muszę zacząć od kawusi. Dzisiaj kawusia od pana Wiesława Płotka. Dziękuję bardzo. Kawusia pyszna. Mogę coś nagrywać. Załóżmy, że kupiłeś LiFePO cztery albo chcesz kupić te ogniwa. Są to bardzo dobre ogniwa, bardzo bezpieczne. Natomiast możesz kupić takie, czyli z wkręconą szpilką, ósemką dla ciebie, lub takie, czyli z wspawanym, powiedzmy, takim busbarem aluminiowym i do tego busbaru się łączysz. W taki oto sposób. Tak lub tak, podwójnie. Masz dwie opcje. I teraz dla uproszczenia załóżmy sobie, że Castorama to jest nasza fabryka, która produkuje nam te ogniwa, tak? Teraz ja jadę do Castoramy, kupuję te ogniwa i ja sprzedaję je tobie i innym, tak? Czyli ja jestem Chińczykiem. Słuchaj, Castorama oryginalnie, powiedzmy, ogniwa dostarcza ci takie. Takie jak tu. Dokładnie takie, tak? To bym musiał teraz też urwać, ale dostajesz ogniwa gołe, takie. Castorama takie ogniwa mi daje i na takie puste ogniwa ja mam gwarancję od nich. Ja mam gwarancję z Castoramy. Teraz ja, żeby uprościć tobie i innym, co kupują ode mnie ogniwa, biorę takie ogniwo w garażu po cichutku, tak żeby sąsiedzi nie widzieli, i wiercę dziury. Gwintuję te ogniwa i wkręcam szpilki. Dzięki czemu jak ty jutro przyjedziesz do mnie po to ogniwo, to już masz je gotowe. Masz je gotowe, żeby się, powiedzmy, blachą połączyć z następnym ogniwem, tak? Natomiast od momentu, kiedy zaczynam gwintować tutaj dziurkę, robić tą szpilkę dla ciebie, ja tracę gwarancję z Castoramy. W tym momencie masz gwarancję na ogniwo, ale ja muszę ci tą gwarancję dać osobiście, tak? I żeby temu przeciwdziałać, żeby nie tracić gwarancji z Castoramy, to zaczęliśmy spawać. Zaczęliśmy spawać te busbary, takie powiedzmy aluminiowe, do ogniw, laserowo. Dzięki temu, że jest to tak przyspawane laserowo, ja mam dalej gwarancję w Castoramie. Jeśli ty mi te ogniwo zwrócisz, to ja nie muszę ci, powiedzmy, mojego ogniwa dawać, tylko ja do Castoramy pojadę, oni mi to wymienią. Czyli fabrycznie te ogniwo dalej podlega gwarancji producenta, a nie Chińczyka, czyli mnie, tylko Castoramy, producenta. Natomiast te ogniwo od momentu, kiedy już zostało nawiercone, straciło gwarancję. Castorama już umywa ręce od tego ogniwa. W tym momencie tylko ode mnie masz gwarancję, czyli od sprzedawcy. I teraz tak jak widzisz na przykładzie tego ogniwa, tutaj zaszła, zaszło małe nieporozumienie, ktoś ukręcił, urwał po prostu Ten terminal aluminiowy. Powinien z siłą powiedzmy pięć sześć niutonometrów dokręcić takie ogniwo, tak? Na, na jedną szpilkę. Sprawdzimy dzisiaj, ile ja potrzebuję siły, żeby urwać to, żeby wyrwać kolejne złącze powiedzmy z tego ogniwa. Powiedzmy kwestię y, uchwytów powiedzmy do ogniw mamy rozwiązaną. Już wiesz, o co chodzi. Po prostu te aluminiowe busbary wprowadzili tylko po to, żeby powiedzmy te ogniwa dalej podlegały gwarancji fabryki, a nie Chińczyka osobiście. No i teraz tak, załóżmy sobie, że kupiłeś sobie cztery takie ogniwa. W, tak jak moje na przykład to są dwieście osiemdziesiąt amper, tak? Czyli kupiłeś cztery takie ogniwa, łączysz je tak po prostu w szeregu, plus z minusem, robisz sobie akumulator dwanaście woltów. I teraz chciałbyś to naładować. Mm, możesz użyć B M S-a, który będzie ci ich pilnował, na przykład takiego sto dwadzieścia amper, ale możesz je tak samo naładować bez B M S-a, tak? Czyli podpinasz swoją ładowarkę i teraz ja mam dla przykładu taką, taki mały prostownik. Ja nie wiem, czy z Castoramy, czy z giełdy, czy skąd. Już Ci pokazuję, coś takiego. Taki prosty, o, prymitywny. Jest to do A G M-ów, do żelowych. Ma ten tryb przełączania między akumulatorami, bo wiadomo, nie jest to typowy prostownik, może też prądem zmiennym ładować, tak, jak zwykły zasilacz. Natomiast jego siła to jest sto czterdzieści watów, tak? I teraz tak, przy dwunastu woltach, przy dwunastu woltach jesteśmy w stanie pchnąć osiem amperów do niego, nim przy dwudziestu czterech woltach jesteśmy w stanie pchnąć cztery ampery, tak? Podzielimy sobie teraz dwieście osiemdziesiąt amper podzielić na osiem, tak? Bo moja ładowarka przy dwunastu woltach osiem amper pchnie. Dokładnie. Czyli tak, dosyć fajnie. Ale dwieście osiemdziesiąt, pardon, dwieście osiemdziesiąt amper podzielić na osiem to się równa trzydzieści pięć. Czyli żeby naładować taki akumulator od zera na full, ta ładowarka ośmioamperowa będzie potrzebowała trzydziestu pięciu godzin na naładowanie całego takiego szeregu. I teraz załóżmy sobie, że podpiąłeś, naładowałeś, puściłeś ładowanie bez B M S-a. Jeżeli zrobisz coś takiego, to możesz mieć efekt finalny taki. A żeby się przyjrzeć temu efektowi finalnemu, to ja Ci to tak pokażę. Wyłamane terminale, wypchnięte, zawór bezpieczeństwa. Jakbym go tak szpilką tyknął, to myślę, żeby zaraz wybuchł.
Samo ogniwo do najbezpieczniejszych nie należy. <laughs> Powiem tak, jest pełne dumy. <laughs> Pełne dumy. Ktoś ładował ogniwo bez B M S a i tak się to skończyło. Zostało przeładowane, napuchło. Nie jest bezpieczne. Na pewno nie jest bezpieczne. I tak jak widzisz, właśnie kompresja. Nie było skompresowane, czyli ta duma, ta energia poszła, poszła w boczki tego ogniwa. Jeżeli to ogniwo by było zablokowane z innymi, to ten zawór od razu by wybuchł. W momencie jak już ma puchnąć, po prostu poszłoby to w górę, wystrzeliłby ten zawór, poleciałaby para, bla bla bla. Tak więc możesz ładować bez B M S a jak najbardziej, natomiast jeżeli tego nie przypilnujesz, tak się to właśnie skończy. Dokładnie tak. I teraz to ogniwo pozwoli nam sprawdzić jedno, ponieważ mam dwa pytania. Ja mam osobiście dwa pytania do tych ogniw. Pierwsze pytanie: z jaką siłą muszę ja tutaj dokręcać śrubę, żeby urwać ten spaw aluminiowy, tak? Jeden i drugi. Wiemy, że powiedzmy pięć siedem newtonometrów powinniśmy dokręcić, natomiast zamówiłem klucz dynamometryczną, nakładkę znaczy, i sprawdzimy sobie nią dokładnie, ile newtonometrów potrzebuję, żeby urwać jedno i drugie złącze, tak? I teraz, jeśli zdarzy mi się urwać takie złącze, tak jak nam się zdarzyło tutaj, widzimy, ktoś miał krzepę, dobrą kawkę wypił i urwał, to chciałbym sobie odpowiedzieć na kolejne pytanie. Jak głęboko mogę wywiercić dziurę tutaj, abym mógł wkręcić swoją szpilkę lub śrubę? Czyli powiedzmy, jak głęboka jest anoda i katoda w takim magazynie? Ile jest dla nas bezpieczne wjechanie wiertłem czy gwintownikiem i nawiercenie, tak? No i myślę, że ten kolega dla nas jest idealnym materiałem na odpowiedzenie sobie na to pytanie. A może jeszcze z ciekawości zobaczymy jego napięcie, co? Przyznam szczerze, nie dotykałem miernikiem, ani <laughs> ładowarką, ani niczym tego ogniwa. Ono po prostu sobie leży. trzy trzy sześć wolta, czyli powiedzmy takie standardowe napięcie nominalne tego ogniwa. I teraz jeszcze zanim powiedzmy odpowiemy sobie na tamte pytania, szybko przy kodach Q R stanę. Tak jak widzisz, tu masz kod Q R i ten kod Q R jest wytłoczony. Jego czuć pod palcem, że on jest wytłoczony przez powiedzmy fabrykę. Często jeżeli kupiłeś na przykład na AliExpress ogniwa, a nie u dostawcy powiedzmy sprawdzonego, to możesz mieć taki motyw, że ten numer dolny jest zeszlifowany, a tu jest naklejony w ogóle naklejka z kodem Q R. Jeżeli zerwiesz tą naklejkę, to się okaże, że masz całkiem inny kod Q R. To wtedy wiadomo, że powiedzmy z tragicznego źródła nabyłeś ogniwa. Jeżeli masz pewne źródło, to dokładnie coś takiego powinno być, czyli pod palcem powinieneś czuć wytłoczony numer przez fabrykę.
I teraz, i teraz tak, mamy telefon. Mamy telefon, czekaj. W tym telefonie zainstalowałem sobie aplikację pierwszą, pierwszą ze sklepu Market, sklep Play, tak? Tu w, w sklep Play wpisałem Q R LiFePO cztery, pierwsza z wierzchu. Odpalasz taką aplikację, klikasz sobie w kod i wchodzi kamera. Teraz musimy poczekać, aż telefon znajdzie ostrość. Zobaczył, zobaczył i zeskanował, tak? Teraz tu masz informację o tej celi. Jaka jest jej pojemność według producenta, jaka jest jej data produkcji, gdzie została wyprodukowana, bla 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 bla. Tak jak widzisz, nasza jest dwudziestego trzeciego luty dwadzieścia cztery. Okej, okej, a poczekaj. Poczekaj. O, weźmiemy sobie na przykład tą napuchniętą. Zeskanujemy sobie ten kod. Czyli tak. Niech zeskanuje telefon, niech znajdzie ten kod. Musisz tak po prostu, o, widzisz i weszło. Poszukał telefon i weszło. I teraz ta nasza napuchnięta dziewczyna, dumna, też dwudziestego trzeciego, dwudziestego drugiego luty, czyli dzień później. Ta została dzień później wyprodukowana od, od tej. Ale tu masz wszystkie informacje na temat mm, tego ogniwa. Masz producenta, masz pojemność, masz datę produkcji, linię, wszystko. No i minęło kilka dni, pierwsza paczka dotarła. Teraz odpowiemy sobie na pytanie, jakiej siły potrzebujemy, aby ukręcić taki terminal, tak? Ta, powiedzmy, nakładka pokaże nam e, siłę, jakiej używamy, tak? Ona to jest od zero przecinek jeden niutonometra do trzydziestu i mam nadzieję, że te trzydzieści urwie terminal. A jak nie, to muszę czekać na drugą paczkę. Ale domyślnie mamy mieć sześć, tak? sześć niutonometrów, o, już tu wrzuciłem. Dokręcimy z siłą sześć niutonometrów na start. Potem dokręcimy z siłą dwunastu, powiedzmy dwudziestu i zobaczymy. A w tym celu zabieramy zabawki na zewnątrz, no bo nie ma opcji, nie będę czegoś takiego w domu robić. Ale niestety tam, tam kiedyś był zawsze stolik. Został skradziony. Miałem zamiar położyć ogniwo na tym stoliku, zacisnąć powiedzmy łapkami i możemy się bawić. No ale, no nic, no nic. Mam nadzieję, że telefon mi ostrości nie zepsuje. Jeżeli zepsuje, to obiecuję sobie, daję oficjalne słowo, że po prostu kupię kamerę. Ale mamy ustawione sześć newtonometrów, tak? Zgodnie z wytycznymi od Chińczyków sześć newtonometrów. dwa i pół, trzy, cztery, pięć. No, wcale dużej siły nie potrzeba. Już przekroczyliśmy. Ok, ustawmy sobie na piętnaście newtonometrów. Podwoimy tą siłę.
piętnaście. Ok. Klikamy U S powiedzmy. Zgasło. Teraz myślę, że musimy się tu nóżką wesprzeć. Ile mamy? dwanaście i pół, trzynaście. Oj, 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 już ukręcam. trzynaście, już ukręcam. Widziałem, jak y, zaczął skręcać ten busbar, powiedzmy. dwanaście newtonometrów. Cofamy się do tyłu. jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, dwanaście. Wróciliśmy do dwunastu newtonometrów, ponieważ już zaczęło się ruszać. Zerujemy i teraz mam nadzieję, że to będzie widać. zero, zero. Jedziemy dwa, trzy, cztery, pięć, siedem, osiem, dziewięć i pół, dziesięć i koniec, poddało się. Przy dziesięciu newtonometrach pierwszy busbar pękł. Jedziemy z drugim. osiem newtonometrów. Zerujemy i mamy podążać do tej wartości, tak? trzy, cztery i pół, dobra, przekręciłem. Czekaj, ja sobie tylko zobaczę. Przesuniemy troszeczkę telefon. Skupimy tą ostrość na kluczu, co? O. Ukręcamy kolejny. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. osiem wytrzymało, ale już mam wrażenie, że delikatnie coś klikło. Idziemy wyżej. osiem i pół newtonometra. osiem i pół i przytrzymiemy. osiem sześćdziesiąt, niech tak jest. I przytrzymiemy chwilę. cztery, pięć, sześć, osiem, osiem pięćdziesiąt. Stoimy. Dobra, wytrzymał.
dziewięć dwadzieścia. dziewięć dwadzieścia. Nie jest to wcale jakaś duża siła. Powiem Ci tak, nie jest to wcale duża siła potrzebna. Wyzerujemy i idziemy do dziewięć dwadzieścia, tak? siedem i pół, osiem i pół, dziewięć, dziewięć dwadzieścia i stoi. Dobra. jedenaście. Jedziemy do jedenastu. jedenaście. I jest mięciutki. Dobra, trzeba go urwać. trzynaście. trzynaście. A ja się bałem, że kluczem do trzydziestu newtonometrów nie urwę. trzynaście. Target. jedenaście dwadzieścia. dwanaście osiemdziesiąt. trzynaście, ale czuję, już aluminium się poddaje. piętnaście i pewnie już odpadnie. Dobra, czternaście dziewięćdziesiąt parę. czternaście. I już się przesuwa. Koniec. Koniec. Poszło. Czyli między powiedzmy dwanaście a czternaście newtonometrów i urywasz. Odpowiedź na pierwsze pytanie została nam udzielona. Bardzo ładnie, bardzo dobrze. Dobra, jesteśmy w cieniu, ponieważ mój telefon już jest przegrzany. Mamy ukręcone te terminale, w porządku. Teraz chciałbym zobaczyć, jak głęboko możemy się tu wkręcić, aby zrobić gwint, tak? W tym celu otworzymy tą baterię. Najpierw trzeba by ją rozpakować, co? Jakkolwiek. Czekaj, może zawór przebijemy. Gdzie są okulary? Jest tak napięty. <laughs> Naprawdę jest napięty. Ja nie... To słychać. To słychać po prostu po... Hej, nic się nie dzieje.
Poczekaj. Dziura zrobiona. Druga. Nic się nie stało. Brak fajerwerek. Nie wiem, czy to widać. Tu jakaś kratka. Jakieś... Dobra, dobra, to robimy tak w takim razie. Robimy unboxing. Aha, bo ja ten karton wziąłem, żeby zaraz te śmieci z baterii zbierać. Moment. Czuć, jak pięknie pachnie. Kurde, lata tu jakiś Luftwaffe, jak ja się baterią bawię. Pokazy w Katowicach. O, idzie, idzie. Pięknie pachnie. No i tu mamy nasze pudełeczko aluminiowe. Ja myślałem, że on jest z której strony zawinięte czy coś, ale nie, widzę, że jest całe. Nasza bateria, które się poddały nasze cele w sensie pozawijane. Czy ktoś tak już otwierał LiFePO cztery? Pewnie tak, no bo to szkoda, że sobie nie wziąłem yy, gumowych rękawiczek. I teraz by mi się młotek przydał, którego nie wziąłem. A, dobra. To właśnie odpowiedzieliśmy sobie na nasze pytanie.
To właśnie sobie odpowiedzieliśmy na pytanie, jak głęboko możemy się wkręcić. No i tak pozawijane są, tak jak w akumulatorze zwykłym, normalnym, wiadomo, nie? Tylko skład inny i tyle. Czyli mamy razy dwa. Dwa pakunki wrzucamy z powrotem do obudowy. A tutaj to, co nas interesuje najbardziej. Słabiutko, słabiutko. O, widzisz, zobacz, każde zawinięcie tam w środku, każde zawinięcie przychodzi tutaj i każde zawinięcie jest połączone. Zobacz, ile masz tych warstw. To nie jest tak, że one tam coś szeregowo czy coś. Nie, nie, nie. One są równolegle zwinięte i równolegle tu wchodzą. Wszystkie połączone ze sobą. Ale usuńmy tą gumę. I dla mnie osobiście jest tragedia. Dla mnie osobiście jest tragedia. Powiem Ci, że tu jest kawałeczek. Tyle, co to wystaje po prostu. Tyle możesz się wkręcić. Pod spodem masz gumę, tak? Pod spodem masz gumę, czyli jeżeli byś się wkręcał w wierceł, znaczy wiertłem, to najpierw w tą gumę wjedziesz, a dopiero potem powiedzmy już w środek, we wnętrze baterii. To jeszcze bezpieczne kilka milimetrów mamy, ale spodziewałem się, że będzie dużo więcej miejsca, że to będzie głębsze. Szkoda. Szkoda, bo już nie jestem za tym, żeby ją gwintować, wiercić. Bardziej by mi pasowało teraz to zespawać z powrotem w tamtej drugiej baterii, którą mam. No i co? Co Ci mogę powiedzieć? Wracamy do nory. Jeżeli Cię interesuje, jak wygląda LiFePO cztery w środku, to właśnie tak. Czekaj, ja się tylko upewnię, że mi znowu ta ostrość się nie popsuła, bo mnie lubi ten telefon testować. Właśnie tak wygląda. Natomiast tą klapkę chyba sobie wezmę ze sobą. Chociaż po co mi? Ja wiem, że ogniwo LiFePO cztery jest bezpieczne, no ale o ile przyjemniej testy się robi w takich warunkach, co? Proszę bardzo, tą kolegę na rolkach, a ja mam rolki w bagażniku.
Nie wiem, czy mi jeszcze kółeczka nie zrobił zanim. <laughs> No ale instynkt, tak? Instynktownie patrząc na takie ogniwo, jak jest napuchnięte, to człowiek ma wrażenie, że za chwilę coś wybuchnie po prostu, tak? Jak widziałeś, nic się złego nie stało. Przebiliśmy zawór bezpieczeństwa. Nic nie uciekło, nic nie wystrzeliło, nic się nie stało. Po prostu było napuchnięte ogniwo, tak? Dlatego je rozcięliśmy, wyjęliśmy wnętrze. Udzieliliśmy sobie odpowiedzi na dwa pytania, z czego jestem zadowolony. Zaspokoiliśmy ciekawość, z czego też jestem zadowolony. No i co? Ja sobie zrobię jeszcze kółko na rolkach i wracamy na bazę do kaweczki. Dobra, dobra, bo miało być dwadzieścia minut, a już wyszło ponad. Jeżeli się materiał podobał, zaspokoiłem Twoją ciekawość, oczywiście zostaw łapkę. Ale tak jak widzisz, tutaj mamy gwint wyżej jak tutaj. Tak? Czyli tu jesteśmy na zero w oryginalnej, pierwotnej wersji, a tutaj, według mnie osobiście, tu jest obspawane, tak? Napawane laserowo i ta szpilka tak jest złapana, nie jest wcale wywiercone, tylko jest szpilka nałożona, przejechana laserem, dziękuję. Ale jeszcze zobacz, zobacz, przyszła mi paczka. Pokazywałem Ci w filmiku ostatnio, poprzednim, w sensie, B M S-a za sto złotych kupiłem. Taka paczka mi przyszła, B M S dwadzieścia cztery wolty, osiem S. Ja go użyję jako cztery S, tak? sto pięćdziesiąt amper i do tego przyszedł balanser. Dwa razy moduł Bluetooth. Kurczę, no powiem Ci, że no nie jestem za firmą Daily, bo te B M S-y sprawiają problemy, ale wziąłem z uwagi na cenę, tak? sto złotych, mówię, biorę. Dobra cena i wysyłka od razu, bo z Polski, tak? A mi teraz na czasie zależy. Ten B M S pójdzie w ten dwunastowoltowy akumulator, a tu takie zaskoczenie. Powiem Ci, jestem zaskoczony, jest fajnie. No i dobra, mistrzu, myślę, że to będzie tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Oczywiście, jeżeli Ci się podobało, możesz zostawić łapkę w górę. Natomiast w opisie filmu dałem link, w którym możesz postawić mi wirtualną kawę. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, możesz mnie wesprzeć, powiedzmy, w formie takiej właśnie wirtualnej kawy. Dzięki czemu w każdym przyszłym odcinku właśnie mogę każdemu z osobna za taką kawkę podziękować i mogę tak rozpocząć, powiedzmy, kolejne wideo. Dodatkowo, powiedzmy, każdą wpłatę powyżej trzydziestu złotych, każde takie wsparcie postanowiłem umieszczać tutaj, na magazynie energii. Przy pomocy grawelki laserowej na stałe nakładam każdego takiego wspierającego, tak? W ramach takiej, powiedzmy, wdzięczności.